Jestem z powrotem. Ostatnio nie było wypadów, bo pogoda jaka była, taka była. Wiatr i tak dalej. Ale jesteśmy dzisiaj na nowej działce i dosłownie trzeci, czwarty sygnał i medalik jakiś. Pamiątka Komunii Świętej. Jeszcze z łańcuszkiem. Nic starego, ale dobrze się zapowiada. Zaraz go wydobędę do końca i się włączę. No i tak to wygląda. Praktycznie na samym wierzchu. Nie wiem, czy to jest srebro, czy nie srebro. Trzeba będzie oczyścić i zobaczyć. Dobra. Do następnego. No i mamy kolejny dołeczek. Powiem wam, że coś ostatnio się mnie Rumunia trzyma, bo mamy znowu rumuńską monetę. 2 lei z tego dołeczka. Zaraz jeszcze przeczyszczę i pokażę. No i dokładnie tak jak myślałem. Tu widać koronę. Pod spodem 1941 i to będzie Królestwo Rumunii. 2 lei. Nie wiem, czy widać. Słabo trochę, ale wcześniej był dwójeczkę widać, 2 lei. A jesteśmy dobre kilka kilometrów stąd, gdzie znalazłem tą ostatnią rumuńską monetę. Taka ciekawostka. Pogoda mi się trochę zepsuła, bo zaczęło padać. Deszcz jakiś ze śniegiem. Ale mamy monetkę w dołku. Z tego co widziałem, to będzie pierwsze międzywojnie na nowym miejscu. Jeden grosik międzywojenny. O, proszę. Rocznik 23 chyba. Dobra, do następnego. No i zobaczcie, tam był dołek z jednym groszem międzywojennym. A tu mam drugi dołek. I mam w dołku monetkę. Zaraz, gdzie ona jest? Tutaj.
Będzie kopiejka. Zaraz przeczyszczę, jeszcze pokażę. Słabo widać, ale to będzie kopiejka. Bodajże 1903. A z tej strony to nic prawie nie widać. No ale jest kopiejeczka. Dobra, do następnego. No i znów jesteśmy w terenie. Dzisiaj piękna pogoda, cieplutko, ale za to fanty nie dopisują. 2 godziny jestem w terenie, znalazłem jedną kopiejkę, ale taka wytarta, że nie było co pokazywać. I teraz po 2 godzinach z tego dołka tutaj mamy gdzieś, o tutaj, guziczek. Chyba nic na nim nie ma. Zaraz wyczyszczę i zobaczymy. Dobra, trochę go wyczyściłem. I co prawda jest płaski, ale jak wyczyściłem, to widać bicia z tyłu. Jakieś są sygnatury. Warszawa. Dokładnie nie widać, ale coś Warszawa. Ale z tej strony czysty. Ale fajnie. Dobra, do następnego. No i wróciłem na miejsce, gdzie byłem na poprzednim wypadzie i od razu zaczęły się sygnały jakieś. I teraz tutaj z tego dołka mam monetkę. I prawdopodobnie to będzie 1/2 kopiejki. Zaraz przeczyszczę i pokażę. No i mamy 1/2 kopiejki, 1899. Nawet ładny stan. Mikołaj II. Dobra, do następnego. No i mamy kolejny dołeczek. Tutaj i w dołeczku jest monetka. I co to będzie? Kopiejki. Dwójeczka. Duża, gruba. Dwójka. Zaraz przeczyszczę, jeszcze pokażę. No i tak to się prezentuje. Ładny stan, rocznik 1909.
A z drugiej strony już gorzej. Dzisiaj wyskoczyłem na wypad po pracy na 3 godzinki. Piękna pogoda. I mamy pierwszy dołeczek. I w dołeczku jest monetka. Zobaczymy, co to jest. Już widać. 2 grosze międzywojnie. Rocznik zaraz przeczyszczę i pokażę. Tak to się prezentuje po przeczyszczeniu. Rocznik nie wiem, czy dobrze widać, ale ja tam dojrzałem 35. O, nawet ładny stan. Dobra, do następnego. Kolejny dzień, kolejne wykopki. Takie piękne słońce dzisiaj. I pierwszy dołeczek. W dołeczku monetka. Dosyć spora. Z tego, co już widziałem, to będą kopiejki. Zaraz jeszcze przeczyszczę i pokażę. Dobra, przeczyściłem. I tak to się prezentuje. 2 kopiejki, 1911 rok. Tu coś widać. Także nie jest zły stan. Dobra, do następnego. Zobaczcie, komuś się posypało, bo tu był ten dołek z dwoma kopiejkami. A tu kolejny dołek obok. I jakaś monetka wypadła. I prawdopodobnie znowu będzie 2 kopiejki. Zobaczymy. Tak, raczej tak. Znowu 2 kopiejki. Jeszcze przeszukam dokładnie ten obszar. Może jeszcze coś wpadnie. Przeszukałem ten obszar, ale już nic więcej nie było. I to były drugie 2 kopiejki. Ale już płyty leżały trochę, więc stan trochę gorszy. Rocznika nie dojrzę.
Dobra, do następnego. Powiem wam, piękny teren, ale bardzo dużo śmieci, pełno polmosów, zakrętek, kapsli i tak dalej. Ale teraz tutaj dołek i z dołka mi takie cudo wyszło. Międzywojnie. 5 groszy prawdopodobnie. Dobra, przeczyszczę, jeszcze pokażę. No i zobaczcie, takie cudo wyszło. 5 groszy. Piękny stan. I jeszcze rocznik, z tego co widziałem, 39. Także fajnie. Szkoda, że tak długo trzeba było chodzić. No ale może teraz będzie lepiej. Zobaczcie, dzisiaj monetki chodzą parami. Tam trochę wyżej był ten dołek, co było 5 groszy. A tutaj drugi dołek, niedaleko. I mamy tutaj malutką monetkę. Z tego co widziałem, to będzie jedyneczka międzywojnie. Zaraz oczyszczę, zobaczę rocznik. Dobra, troszkę oczyściłem. I wy pewnie nie dojrzycie tego, ale ja widziałem, że to jest znowu, a nie widać chyba, 39 rocznik. Także fajnie, trzeba się to pokręcić jeszcze. Długo chodziłem, ciągle nic i nic. Kawałek już przeszedłem, ale w końcu sygnał. Zobaczcie, kopnąłem. I tutaj z dołka wyskoczyła spinka do mankietu. Ale jakaś ładna. Jakaś chyba srebrzona albo złocona. Przeczyszczę, jeszcze pokażę. No i zobaczcie, tak to się prezentuje po wyczyszczeniu. Tu od środka widać, chyba że była złocona. Ładna. Zobaczcie na sam koniec jaki fant. Byłem pewny, że to polmos. Zobaczcie jaka moneta. Kawał monety. Sygnał typowo na polmos. Zobaczcie.
Już podejrzewam, co to będzie, ale zaraz wyczyszczę i pokażę. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. 5 kopiejek, 1872. O, jakie to jest wielkie, grube. Druga strona słabo czytelna, ale to już jest fant. Do następnego.